Gramy w tego. W Star Warsy. Online. Online. Klikam. A dobra. Trzeba. Aha. Ja wam pokażę, jak to wygląda. To wygląda tak. Tu macie na dole ładowanie. Tu. To leci w tą. Tup, tup i musi dotąd dojść. Pewnie znacie ładowanie. Płyty DVD. Czerwony i osy. Jesteśmy na placówkę Delta. Nie, placówce Delta. O, dobra. Uuu. Oh my god. Tylko za 400? Takie fajne. Ja zaraz kończę. My 5 minut, bo oglądam sobie meczyk na Barcelonie. Na Canal Plusie. O nie, tak tu. Płyty DVD, czerwonej rasy. AT-AT. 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 Co to jest? Jak znacie Darth Maula, albo Kylo Rena, albo Imperatora Palpatine, albo Darth Vadera, napiszcie w komentarzu, kogo znacie z tej czwórki. Zostały trzy gracze. Pokażę wam. Góry widzicie tu. Czy, o dobra, jest już. Z tego wału czerwony. A tu moje łóżko ogólnie wygląda tak. Tu jest na dole.
On fajny. Dobra. Wspaniale. O, o. Jak znacie na przykład Boba Fett, daj like. Jak znasz Kapitana Phasma, daj suba. A jak mówiłem tą czwórkę, co mówiłem wcześniej, napisz w komentarzu. Ej, my musimy bronić jakieś AT-AT. Nie, XD. Ty, no ja chodzić nie mogę. Co to jest? A ta, ale to jest nawet duże. Po! No nie powiedzmy, że duże, tylko ogromne. Jak to mnie zmiażdży, co się stanie? Co jest? Dobra. Szukam ludzi. No. Denerwująca gra. Tak, powiem krótko. Strzelają do mnie. Oj. Zabili mnie. Tur, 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 saur, ta, ta, ta. A wezmę snajper. Akurat jestem dobry ze snajpery. Oh my god. No, zabili mnie, no nie wiem. S, F, nawet się nie da. Tu. Kupię grę grać. Nie, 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 nie. No nie. Co to jest za dziadostwo? Co to jest? Temat. Ty typy.
Ginę, ginę. Co to jest? To lata. Jące kupasko. Co się No już tak szybko. Nie no, ja go rozwalę. Ty, która godzina? Dobra, zaraz obejrzę. Jest, jest dalej. Dalej jest. Co się stało? Co się dzieje? O. Niestety jestem. Jest, jest, klikaj, klikaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. A ty? Co? Jestem Ewenement.
Ja kocham. Oj, sorry, że do was nie mówiłem. Sorry, sorry. I'm so sorry. O, jest. Dobra. Comment. Ouch. Nie przelewa się. O. Nie przelewa się. Hej. Mówiłem ewenement. Zwaliło się. Puh. Puh. No, nie trafiam. Ślepota. Jak zwykle. Zaraz. Może tu coś trafię. Nie Uuu. DVD.
Dla moich friends. Ej, lolo. Co to ma? Sorki bemorki. Respi się dziadiko. O! Mówią ewenement. Co to jest? Mówią ewenement. Jak formuła je. Mówią życie jak na farcie. Ewenement. Ej, ej, ej. Skandalus nie poprawia żartu, artu. Dobra, czekajcie. Muszę tu. O! Bum. Nie przelewa się. Ej. No nie no. Luke Skywalker jest mega dobry. Patrząc na jego opinię. I dla moich friends. Mówią ewenementem przechodzi.
Trzy. No nie no. Ile? Mało. Ogólnie. U, 41. Jakaś brameczka może by wpadła? Ale jak. Darth Maul! Oj, ale się rzucił. Co za skurczybyk. Dobra. I idziemy po drugi. Mówiłem ewenement. Ej nie, tego detonator. Nie no. Ej! W tym momencie zostało nam 67. 6, 7. Nie wiem, to jest jakieś mam. Przejmowanie. Nie, nie. No. Ty, oni potwierdzam, to jest Battlefront 2 i oni skakać nie umią. Kto to jest? A, to jest prze... No. Ej, jestem, przypominam, jestem, nie, jestem mega. Uuu, item versus? Versus, versus, versus? Dziś mówią ewenement.
Ej, to jest przesada po prostu. Co się dzieje? Nie wierzę. Co za ze mnie? Dobra, nie, ja chyba kończę ten odcinek. On za długo trwa. Bo nie. Pomyślmy. Ale to jest... Wyobraźcie sobie być w tej sytuacji ze mną. Co się stało? On mnie zabił? Co? Bo nie. Ja kończę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jeden tak sobie zagram. Zobaczycie, jak to wygląda. Ła. Jeszcze raz spróbujmy. Ale tym razem nim. I to będzie no. Uuu, ale dostał petę. Ha. Porobiłem parę flipów. Kolany dawno mnie. Pytanie są taki cały czas. Chwili zielonej. Ty, zlagowało mi grę, więc to koniec na dziś, mnie wywaliło. Więc do jutra.